Cześć, witam Was w kolejnym odcinku na tym kanale, w którym poznacie pewne duże zmiany, które nastały.
Grzeczny, mądry koń.
Mądry koń.
Bardzo mądry koń, widać, że ma dobry charakter.
To dream, believe in strength. Now I'm the only one. Only
A więc poznajcie mojego kolejnego konia. To jest Olimp M i na tym filmie widzicie jego pierwszy dzień w nowej stajni, kiedy koń, który pierwszy raz jechał przyczepą, pierwszy raz był w nowym miejscu, ukazywał swoje piękne chody jak na pokazie, a poza tym to trzymał się całkiem nieźle. Olimp dostał po prostu bombą nowych informacji, nawet woda płynęła w trochę innym dziwnym sposobie do jakichś innych dziwnych po prostu naczyń. Olimp pierwszy raz prawdopodobnie chodził po różnych podłożach, pierwszy raz widział tyle nowych koni naraz, pierwszy raz widział taki płot, takich ludzi i w ogóle pewnie nawet powietrze wydawało się trochę inne.
can I take?
Cofnąć to możesz.
Can I be your superhero?
Bo one teraz nami się nie przejmą.
Konie przyjęły Olimpa zdecydowanie lepiej niż mogłam myśleć. Jedynie jeden koń był jakoś tak na start negatywnie nastawiony, że jakiś nowy koń szlaja się na jego terenie. Ale reszta zachowywała się naprawdę okej.
No to czarna właśnie. <laughs> No tak, bo wszyscy są tutaj, wszyscy samce.
Superhero. Fly away.
Bardzo.
Pierwotnie miałam najpierw pójść do Queen, potem do Olimpa, ale średnio wyszło, więc w międzyczasie, gdy Olimp się już tam oswajał, ja poszłam ogarniać to, co chciałam ogarniać dla Queen i dla niego. I w ten sposób posprzątałam trochę u Queenki, zrobiłam jedzenie dla Olimpa i poszliśmy też z Queen trochę popracować. Jak już jestem u koni, to wolę ogarnąć dwa, jak mam więcej czasu, to po prostu wolę zrobić coś niż nie zrobić. A to jest swoją drogą pierwszy posiłek Olimpa, który nie zjadł, mimo że były tam dosyć podstawowe rzeczy, to wszystkie były dla niego nowe i postanowił ich nie zjeść. Była to lucerna, suszona mięta, wysłodki i parę garści owsa.
No? Tak. Mogę być.
Koń, piłka.
O!
O! Super!
Bardzo ładnie.
O, piękny koń, brawo.
Jopo ciocio.
Nie mam jedzenia przykro.
To bawisz się przednio.
Queen nie do końca rozumie koncepcję tego, że trzeba bawić się piłką, ale kiedyś wprowadzałam jej interakcję z piłką za smakołyki i coś tam zaczęła kumać, że przynajmniej to trzeba dotknąć nogą.
No i co, nie biegasz?
Galop? Kiedyś to ona tak biegała, wiesz, z życiem, po prostu power, wyścigi. A teraz jak ją puszczam, to po prostu tupu, tupu.
No to wiesz, no musi się
Tupu, tupu. Już się nie chce po prostu.
po sezonie rozgrać.
Ej! <laughs> Obraziła się.
Nie, w drugą stronę.
No to za szybką batem machnęłam.
Potrzymać ci...
Nie.
To jest po prostu niemożliwe, ile rzeczy trzymasz na raz.
<laughs> Jestem kobietą.
Po każdym takim bieganiu niestety trzeba wziąć konia, przejść się i troszkę pozakopywać niektóre dziury, ponieważ w niektórych miejscach powstają nierówności i ja je zawsze zasypuję po takim bieganiu.
Tak nie, raczej nie działa. Ona...
Chodź.
No, widzisz, obraziła się na ciebie.
Kopikanie.
Po chwili wolności nastąpił czas, w którym trzeba było przejść do takiej pracy właściwej, żeby to nie było tylko ich puste bieganie w kółko.
Ruszenie zadu.
I tutaj widzicie jakieś tam nasze ustępowania. No i w tą drugą stroną nie szło nam najlepiej, ale tutaj były też głównie takie moje błędy, które starałam się naprawić w kolejnym naszym podejściu.
Nie, nie tak dobre, ale... O, piękna, brawo. Piękna.
Od niedawna wprowadzamy też takie lekkie ustępowania w kłusie na kole. Tutaj widzicie zdecydowanie zbyt duże ustawienie głowy do środka, ale było to to, że po prostu starałam się nadążyć nad tym, jak jej wygodnie jest w kłusie z tempem, a jest to dosyć szybkie tempo. I znowu na tą stronę było dobrze, a na drugą Queen rozumiała moje bieganie obok niej jako chęci zagalopowania, na to, że ona ma wchodzić na mnie, w ogóle nie rozumiała koncepcji chodu, kształtu tego, jak ma to wyglądać, niczego, żadnego ustawienia, ani nic. A więc musiałam się cofnąć trochę do Adama i Ewy i w prawą stronę musiałyśmy po prostu nauczyć się, że jak biegnę obok niej w kłusie, to biegnę obok niej w kłusie i ona też kłusuje, więc robiliśmy przejście na początku kłus stęp, a tu nawet wyszło trochę zepchnięcie.
Tutaj podeszliśmy znowu do jakiegoś ustępowania i znowu musimy się cofnąć o krok do tyłu. Uznałam, że nie będę wymagać zbyt wiele, chciałam już po prostu, żeby koń się lekko bardziej ustawił w prawo, troszeczkę zszedł na zewnątrz i dałam jej spokój, by zakończyć takim małym sukcesem. I w ogóle Queen bardzo lubi, jakby jak jest puszczona sama chodzić, więc ustępowanie załatwia sobie czasem sama. Rozkłusowanie też potrafi kręcić się w kółko parę minut i nic jej nie przeszkadza. Jakby ktoś się martwił o to, że jest niebezpieczna, to raczej jak ktoś wejdzie na halę, to nie zacznie od razu biec do niego czy cokolwiek wariować, albo będzie dalej chodzić, ja będę miała czas podejść, albo nawet zawołana zdarzy się, że przyjdzie sama jak piesek, ale to zazwyczaj jednak zatrzymuje się w takim lekkim odstępie, jak ktoś wchodzi i po prostu trzeba do niej podejść, złapać i jest okej. Queen od niedawna wychodzi już prawie na cały dzień na padok i schodzi dopiero wieczorem, więc resztę dnia po lekkim umyciu nóżek po prostu spędziła na padoku i uważam, że to chyba najlepszy prezent dla konia, jaki można mu dać na szóste urodziny, czyli po prostu święty spokój z kolegami na padoku. My tymczasem ruszyliśmy do Olimpa i Olimp stoi parę minut drogi na piechotę od Queen, więc zwyczajnie przechodzimy piechotą drogą i trafiamy do mniejszej stajni przydomowej, gdzie stoi Olimp.
Ej, o jak się zlałeś potem. Zestresowałeś się, Olimp.
Na początku zachował się trochę dziko, ale naszym małym sukcesem było to, że w ogóle do mnie podszedł.
Młody, ale nie depta się po stopach.
Nie wiadomo, kto bardziej się przestraszył, czy ja, czy Olimp, ale nie spodziewałam się, że postanowi nabić się nosem na stojący tutaj pachołek.
Tato pyta, o której będzie. No. No oczywiście nie znam. Co zrobi?
Ej, maluchu, bo ty już na mnie nadepnąłeś już. Już.
Bardzo nieufnie wziął marchewkę z mojej ręki i prawdopodobnie tutaj okazało się też, że bardzo rzadko dostał takie marchewki, ponieważ najpierw musiał ją bacznie obwąchać, sprawdzić i w ogóle nie ufał mi z tym, że ja mu jakieś tam jedzenie z ręki podaję.
Dobra. A no może trochę, no. On chce babę.
I wracamy. I kółeczka.
Olimpowi bardzo spodobała się klacz z pastwiska obok i non-stop ją nawoływał przez prawie cały pierwszy dzień. Tutaj próbowałam przez żołądek do serca.
No dotykam cię, tak?
To, co dowiedziałam się później, Olimp nienawidzi dotykania uszu, a ja postanowiłam jako pierwszy dotknąć uszy. No, teraz już wiem, że był to błąd.
To jest uwiąd. A jeszcze jak mówię, to się boi.
Na początku myślałam, że jedzenie mu tak posmakowało, ale to, co widzicie, to raczej zniesmaczenie, gdyż później już tego jeść nie chciał za bardzo.
No, takie dobre. Jaka wypełniła.
Spokojnie, uwaga. Dobry koń. Dobry konik, ale jesteś niski. Boże, mogę na ciebie wskoczyć po prostu. No okej, okej. Mam cię? No tak jest.
I oto sukces, w którym udało się konia złapać na uwiąz, co jest dosyć dużym sukcesem jak na to, jak wiele stresu przynosiło mu to nowe miejsce i w ogóle wszystko, co się dzieje wokół.
O, to. Kobieta twych marzeń.
I tu musicie koledze wybaczyć nadmierne emocje, ponieważ mimo że jest wałachem, to jest dosyć późno wykastrowanym wałachem i do tego młodym koniem, któremu bardzo spodobała się klacz z naprzeciwka.
Brawo! Brawo. No taka rola. To nie Dina, a dobra, no rozumiem, no chujowe serce, no kobieta przyszła, to trzeba przyjść, no.
Trzeba ją odwiedzić.
Twoja miłość życia, no ja wiem. Żebyś mnie nie zrównał płotem, byłoby miło. Panika.
No, on dalej stoi.
On dosłownie stoi. Nie? Chodź do mnie. Stoi. Wydziała, działa. Mama, mama. No super. Brawo. Wystarczy ci emocji, co? Idź, biegnij sobie. Idź sobie. Uspokoił się trochę, w sensie już nie myśli tylko chuje.
No to.
Zaraz zobaczymy. O, idzie, idzie. A nie, dobrze.